Cześć, jestem Natalia, a to jest alokazja Reginula Black Velvet w kolejnym odcinku z serii Alokazja Miesiąca. Zapraszam. Nazwa tej rośliny nie wzięła się znikąd, <laughs> ponieważ ma bardzo, bardzo ciemne liście i welwetowe, czyli pokryte kutnerem. Kutner to są takie krótkie, poplątane włoski, które mają na celu chronić roślinę na przykład przed zbyt dużą utratą wilgotności, przed wiatrem, przed zimnem. No i u Black Velvet ten kutner jest naprawdę bardzo, bardzo gęsty, taki zbity. Są odmiany alokazji, które tego kutnera mają znacznie bardziej delikatnego. A tutaj właśnie w tym wypadku on jest tak gęsty, tak gruby, że nadaje tym liściom tak bardzo ciekawej w dotyku faktury i wrażeń dotykowych dostarcza, ponieważ one wydają się, jakby były z kartonu takiego cienkiego. No, y, nietypowe są te liście bardzo. Rzadko spotyka się takie rośliny wśród, y, takie liście wśród roślin. Urody, no zdecydowanie urody dodają tym liściom te kontrastujące jasne nerwy. I żeby było ciekawiej, to y, kutner, którym pokryte są te nerwy, jest troszkę bardziej delikatny. I ja mam wrażenie, że miejscami nawet troszkę dłuższy niż ten normalnie na liściach między nerwami, przez co kiedy pada na nie światło pod odpowiednim kątem, to ten y, unerwienie odbija światło jeszcze bardziej, dzięki czemu ten kontrast jest podbity i można się zapatrzeć w takim momencie na tę roślinę naprawdę i ją podziwiać. Od spodu oczywiście liście alokazji Black Velvet nie zawodzą, jak w każdym innym wypadku. Tutaj są spodnie blaszki liścia są fioletowe, nerwy są zielone, potem te zielone łodygi idą dalej. No to też wygląda pięknie i też mają fakturę od spodu te, te, te liście w dotyku, to też zupełnie inaczej to jest. Świetne są te liście, naprawdę. Mm. Jest to alokazja, która pochodzi, uwaga, szok i niedowierzanie, z Borneo, <laughs> czyli jednej z wysp archipelagu malajskiego. I to nam jasno i wyraźnie daje do zrozumienia, jakie są potrzeby tej alokazji. Chociaż z uwagi na te jej ciemne liście, mimo że ona potrzebuje y, mieć jasno, to na pewno nie może stać bezpośrednio na y, słońcu, szczególnie w okresie letnim. Południowy parapet, bezpośrednie słońce to nie dla tej alokazji. Nie, nie, zdecydowanie nie. Ten ciepły kolor jest dlatego właśnie, że ona rośnie w takich gęstszych obszarach tych lasów i tam, żeby złapać promienie słoneczne, no to łatwiej jest taki ciemny kolor. Na... Lubi jasno, ale nie bezpośrednie słońce, żeby, bo to na pewno się poprzepalają wtedy te, te, te liście, a szkoda by było.
Ważna też jest jeszcze wysoka wilgotność powietrza, ciepełko oraz jak w przypadku każdych alokazji, tak, tak też tutaj, no, nawożenie cały rok. Alokazje są roślinami tropikalnymi, roślin, a rośliny tropikalne w większości nie, nie zimują, nie przechodzą w stan spoczynku zimą i tutaj również staramy się robić tak, ja polecam robić tak, żeby każda alokazja oraz właśnie też alokazja Black Velvet y, odczuła te zmiany u nas za oknem w jak najmniejszym stopniu. Jeżeli nie doświetlamy rośliny, no to staramy się w jak najjaśniejszym y, miejscu na ten okres jesienno-zimowy ją y, uprawiać, przestawić w takie miejsce, żeby faktycznie było jej jak najjaśniej, ale jednocześnie ciepło. No i ta wilgotność, y, która jest typową potrzebą dla wszelkich y, roślin tropikalnych. Ja zauważyłam, że ona y, całkiem nieźle znosi, kiedy zapomni mi się podlać roślinę o jeden dwa dni, to ona nie histeryzuje, na przykład w przeciwieństwie do nebuli, która <laughs> jak tylko ma trochę za sucho, to już zwija liście i całą sobą krzyczy podlej mnie. Tak tutaj ona chyba nawet troszkę lubi mieć dłuższe przerwy między podlewaniami. Oczywiście nie, nie chodzi mi o to, żeby kompletnie ją przesuszyć i przesadzić, natomiast no, ogarnia to. Jest całkiem nieźle. Nowe liście, kiedy wychodzą, ten już jest ciemny, on niedawno wyszedł, to są bardziej zielone od tych już dojrzałych liści i tu się nie ma czym martwić, one ściemnieją z czasem. To nie jest powód do obaw, to jest normalne dla tej odmiany. No i podłoże. Podłoże zmieniamy, alokazją w ogóle wszelkim roślinom jestem team. Zmieniamy podłoże cały rok. Jeżeli roślina trafia do nas w podłożu produkcyjnym, to zmieniamy je cały rok bez względu na porę roku. Powtarzam to i będę powtarzać przy każdej możliwej okazji. Z alokazjami jest podobna. Podobnie one potrzebują żyznego, przepuszczalnego podłoża, które nie do, będzie na tyle lekkie, żeby te korzenie ani w efekcie nawet bulwa nam nie zgniły. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej alokazji? No to, że zalicza się ją do grona alokazji Jewel. Alokazje Jewel to jest taka grupa alokazji, które są zdecydowanie mniejsze od tych wielkich odmian. Chodzi o to, że można je spokojnie uprawiać w domu i one nie osiągną nie wiadomo jak wielkich rozmiarów. I mają bardzo, bardzo ozdobne liście.
No i y, aktualnie uważa się, że alokazja Black Velvet jest najmniejszą z właśnie grupy alokazji Jewel. Ona osiąga do czterdziestu pięciu centymetrów wysokości. Więc jeżeli szukacie rośliny, która będzie grać pierwsze skrzypce, skrzypce w waszym pomieszczeniu, czy mieszkaniu, czy w biurze, czy gdziekolwiek, a jednocześnie no, nie, nie, nie po, powiększy swojej wielkości w nie, niekontrolowany sposób, to zdecydowanie alokazja Black Velvet się do tego nadaje, no bo jest i wyjątkową rośliną przyciągającą uwagę i nie rozrośnie się nie wiadomo do jakich rozmiarów. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ach, mogę powiedzieć, że ona potrafi, kiedy coś jest nie tak, yy, rozkładać liście na boki. I to może znaczyć, że albo ma za sucho i trzeba ją podlać, żeby odzyskały turgor, albo ma przegnite korzenie, więc warto sprawdzić, co się dzieje w systemie korzeniowym, albo ma za ciemno i dlatego wygina liście w kierunku światła, żeby jak najwięcej tego światła dla siebie zdobyć. Na pewno takie opadające liście są dla nas sygnałem, że coś się dzieje z, taką, z tą rośliną. Może też być tak, że przy okazji tego, kiedy te liście się rozchylają, one po prostu robią miejsce dla nowego, idącego liścia albo kwiatostanu. Częściej jednak kwiatostanu, ponieważ kwiatostany u alokazji mają dość grubą łodygę. Jednak, jeżeli widzimy, że idzie liść albo kwiat, w ogóle o kwiatach alokazji zrobię osobny film, nagram, bo to bardzo ciekawy temat i ludzie dzielą się na dwie grupy, jeżeli chodzi o, ich, o kwiaty alokazji, ale to jeszcze innym razem będę o tym mówić, z całą pewnością. <clears throat> Jeżeli widzimy, że idzie albo kwiat, albo nowy liść, bo u alokazji Black Velvet, tu zresztą widać, bo wychodzi nowy. Jestem pewna, że to jest liść, bo ma odpowiedni kształt, nie jest to kwiat tutaj. Widać, że idzie nowy. I ona nam się właśnie rozchyla, to jednak najpierw bym się upewniła, że wszystko jest ok w podłożu i korzeniach i że odpowiednie ma stanowisko, nie za ciemne, a dopiero upewniają, po upewnieniu się, że jest wszystko ok, stwierdziła, że dobra, idzie Ci nowy liść, czy tam kwiat, dlatego się rozkładasz. Najpierw bym wykluczyła wszystkie inne opcje, żeby uznać, że no, tym razem z okazji liścia, czy tam wychodzącego nowego liścia, czy kwiatu, ona się rozłożyła. Bo y, jednak jest mnóstwo innych czynników, które mogą mieć na pierwszym miejscu wpływ na ten turgor liści, jeżeli właśnie y, nowy przyrost. Ja ją oczywiście, tę swoją Black Velvet, kupiłam przy okazji słynnej już promocji, w, znaczy promocji, słynnego rzutu w Biedronce, co zresztą pokazywałam w filmie o swoich roślinach z marketu.
I wtedy oczywiście od razu ją przesadzałam i znalazłam dwie bulwy. Te dwie bulwy już się ukorzeniają od dawna, zaczynają wypuszczać pierwsze, pierwsze, pierwsze liście powolutku. Nie poganiam ich, poczekam, ja mam czas. Ale za to dosadziłam tutaj tego malucha, którego już miałam bulwę znacznie wcześniej. I on zaczyna gubić pierwszy liść, który wypuścił jeszcze w pudle w czasie ukorzeniania. I tutaj widać, że właśnie jak te liście młode różnią się od tych starszych już, nawet tych małych, które, no jest różnica między tym a tym. No zdecydowanie trzeba uważać, żeby jej nie przelać, co zresztą zauważyłam, że, że ona bardzo okej znosi to, że przez dłuższy czas, trochę dłużej niż inna alokazja nie jest podlana. I no dobrze jej robi to regularne nawożenie. I bo widzę, że ten liść wyszedł, tutaj wychodzi następny. I polecam ją nawozić nawozami mineralnymi, nie tylko biohumusami. Zresztą o tym, dlaczego należy y, nawozić alokazję, mówię w osobnym filmie, który polecam, bo coraz więcej osób podbija do mnie się pytając, co się dzieje z alokazjami ich z okazji nadchodzącej już prawie przeszłej jesieni i nadchodzącej zimy. I najczęściej to jest efekt tego, że te osoby przestają nawozić alokazję. Dlatego polecam nawozić alokazję bez względu na porę roku. I to już wytłumaczyłam. Polecam ten, ten film. Jeżeli chodzi jeszcze o alokazję tę Black Velvet, to z uwagi na to, że ona ma tego gęstego kutnera, w ogóle każdą welwetową roślinę, no tutaj mokra ściereczka nie bardzo. Poleca się mieć jakiś delikatny pędzel, na przykład do pudru duży pędzel i przecierać te liście tym pędzlem, żeby pozbyć się kurzu czy innych zanieczyszczeń. Ja do tej pory nie musiałam tego robić, ponieważ ona stoi bardzo blisko, blisko nawilżacza i ta niewielka ilość yy, tej pary, która opada na nią, do, do tej pory, przepraszam, świetnie yy, oczyszczała yy, te liście, więc ja nie musiałam stosować żadnych innych metod oczyszczania tych liści. Nie poleca się roślin z kutnerem za dużo zraszać. Zresztą ja i tak nie zraszam roślin. Jeżeli potrzebuję podnieść wilgotność powietrza, to albo stawiam w danym pomieszczeniu pranie, albo przenoszę, albo mam nawilżacz i jeżeli trzeba, to go przenoszę z pomieszczenia do pomieszczenia. I w ten sposób podnoszę albo utrzymuję wilgotność powietrza odpowiednią, a nie przez zraszanie. Zraszanie tak naprawdę nie dosyć, że w przypadku takich welwetowych roślin jak Black Velvet Nie dosyć, że może im zaszkodzić, to i tak jest dość krótko, przynosi taki krótkotrwały efekt, no bo trzeba było co chwilę zraszać tę roślinę, żeby ona tą wilgotność tam jakąś miała dookoła siebie, więc dla mnie to, dla mnie to się mija z celem, tak naprawdę, a, a może przynieść szkodę, bo może i zaszkodzić tym welwetowym liściom i jeżeli idą nowe i na przykład do takiego stożka wzrostu dostanie się ta woda, to ten liść może zgnić jeszcze zanim i mieć plamy zmiany przez tą wodę, która się tam dostała, zanim jeszcze się dobrze rozwinie, więc no ja tam nie polecam, nie polecam zraszania. Jeżeli ktoś bardzo chce od czasu do czasu umyć zbiorczo swoje rośliny, to można je prysznicować. Ja tak robię. Jeszcze w tym sezonie jesienno, jesiennym tego nie robiłam, ale myślę, że ten moment nadejdzie. Wiosną i latem szczególnie, kiedy jest ciepło, robię to znacznie częściej. No. Komu polecam tę alokazję? W zasadzie to każdemu, kto szuka ozdobnej y, alokazji, która nie wyrośnie do nie wiadomo jakich rozmiarów i będzie przyciągać oko. No ona nie jest trudna. Myślę, że tak samo jak, o właśnie, Yucatan Princess, której już wychodzi nowy liść i zgubiła tamten, o którym mówiłam w, w filmie o niej, pierwszym z serii Alokazja Miesiąca. Ten najmniejszy zgubiła, a tu wyszedł nowy i tak jak mówiłam w tamtym filmie, nowa łodyga, łodyga nowego liścia jest biała. I tak widać, ta też jest biała, bo to jest nowy liść, jeszcze się nawet do końca nie rozwinął i one ciemnieją z czasem. No, to tyle, jeżeli chodzi o jedną i drugą alokazję. Jeżeli macie jakieś pytania co do Black Velvet albo do Yucatan Princess, to tam akurat odsyłam do filmu o Yucatan Princess. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcielibyście coś dodać, to bardzo chętnie, jestem bardzo otwarta na to. To zapraszam do komentowania, zachęcam do lajkowania i do subskrypcji. I muszę tutaj powiedzieć, że ilość subskrypcji jest dla mnie strasznie miła. Jest mi bardzo miło i bardzo bym chciała podziękować wszystkim tym osobom, które mnie do tej pory zasubskrybowały. Zasubskrybowały. No, jest to budujące i motywujące i, i człowiek ma takie poczucie, że to, co robi, to nie jest takie yy, para w gwizdek, tylko faktycznie to gdzieś tam komuś się podoba. No bo w końcu nie tworzy się kontentu na YouTubie yy, dla siebie, tylko też tylko dla innych i bardzo, bardzo jest mi miło. Bardzo dziękuję. I myślę nad rozdaniem, ale zobaczę jeszcze, jak to będzie do końca wyglądać. W każdym razie coś, coś tam wymyślę, żeby Wam podziękować za to, jak, jak, jak ten kanał się rozwija. Dzięki Wam tak naprawdę. Jeszcze chciałam dodać, bo na pewno to zauważycie, ten jeden liść mojej Black Velvet ma uszkodzenia. Jedno jest tu, drugie tu już mniej widoczne. Ja ją kupiłam z tymi uszkodzeniami. Widziałam, że to są ewidentnie uszkodzenia mechaniczne i że tu się nic złego nie dzieje, więc ja Tu się nic nie zmienia, tutaj nie ma żadnych zmian grzybowych, czy nic innego się nie dzieje, to po prostu są uszkodzenia mechaniczne, z którymi już ją kupiłam. Dobra, to tyle na dzisiaj. Do czwartku. Pa!